Dzień dobry. Ja już po wakacjach, a w Łodzi nadal pięknie. Powroty bywają ciężkie, ale nie dla mnie. Zwłaszcza, że mam świetne wiadomości. Uwielbiam spotkania z klientami i już mogę na nie zaprosić, ponieważ nowy etap osiedla Enklawa Natury przy ulicy Pienistej osiemdziesiąt w Łodzi już w sprzedaży. A co w projekcie? Dwa budynki. W tych budynkach sto trzy apartamenty, a w tym dwa penthouse'y. Pięć kondygnacji naziemnych, jedna podziemna. Powierzchnie mieszkań od czterdziestu jeden do stu czterech metrów kwadratowych, dwu-, trzy-, czteropokojowe mieszkania, a wszystko to na terenie zamkniętym, bezpiecznym, w otoczeniu pięknej natury. Rzecz jasna. A na koniec najlepsze. Chciałam powiedzieć, że Enklawa Natury jako jedyna w Łodzi znajduje się w obrębie Parku Leśnego Lublinek. Naprawdę. A co to znaczy? Że mieszkańcy enklawy w przyszłości będą mieszkali w środku parku. Czekam na Państwa. Chętnie opowiem o wszystkich atutach mieszkania w tym miejscu, a jest ich wiele. Do zobaczenia w Enklawie Natury.